Siemanko, zapraszam Was na test myszki Mad Dog G M sto, czyli budżetowej myszki dla graczy za sześćdziesiąt złotych. No i okej, przejdźmy do wyglądu. Moim zdaniem ten wygląd nie jest jakiś idealny. Osobiście nie podoba mi się wygląd tej myszki. Chociaż między innymi jest trochę tam takich fajnych srebrnych elementów, na przykład na scrollu, na D P I, czy tam na bocznych przyciskach. Myszka też takie po bokach posiada takie jakby, nie wiem, wgłębienia, łopatki. Jest to, żeby po prostu sobie położyć na tym palec, chociaż moim zdaniem jest to bardzo małe i jest to bardzo słabo zakończone takimi ostrymi krawędziami. Też na tym jest też jakieś takie pseudoprofilowanie, ale jest to tak małe, że na to nie wszedłby żaden palec, nawet jakiegoś małego dziecka. Podświetlenie. No tutaj nie ma co na ten temat rozmawiać. Jest go bardzo mało, no i wygląda brzydko oraz nie ma tutaj żadnego software'u, także nie ustawimy sobie efektu. I będzie pulsowało na parę kolorów. Chociaż jest rzecz w tym podświetleniu, które mogą docenić. Gdy klikniecie przycisk od D P I, będzie mrugał jakiś tam kolor podświetlenia. Jest to lepsze rozwiązanie niż w niektórych droższych gryzoniach, w których po prostu na zawsze jest jeden kolor na scrollu na danej wartości D P I. Jak właśnie na tym Savio Gambicie, jak widzicie. I wygląda to przeciętnie, ponieważ to świeci tak, tamto świeci tak i tamto świeci tak. I nie pasuje to po prostu do siebie. Jeśli chodzi o dół, mamy podstawowy, świecący na czerwono, mm, sensor Avago pięćdziesiąt pięćdziesiąt, które oczywiście będą testy, oraz bardzo małe ślizgacze teflonowe. Większe w-, niż w myszkach biurowych, ale na pewno do jakichś takich myszek gamingowych, no nie jest to nawet blisko tego. No i myszka ślizga się, powiedzmy, że akceptowalnie, chociaż jest ona bardzo ciężka. No i ta jakość ślizgaczy też nie jest na najwyższym poziomie. Myszka jest pokryta takim matowym, gumowanym tworzywem, które jest naprawdę bardzo przyjemne w dotyku. Niestety, ale bardzo zbiera odciski palców. No dobrze, a więc przejdźmy do testów sensora. Szybkość raportowania. No tutaj jest pięćset herców. Powiedzmy, że jest ok. Mogło być gorzej, na przykład sto dwadzieścia pięć herców czy dwieście pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o szybkie ruchy, no to tutaj jest masakra. Jak widzicie na ekranie, robi bardzo małe ruchy, a machałem myszką mniej więcej tak, no jest to bardzo szybki ruch, no ale czasami faktycznie taki ruch je-, może się przydać, typu, że chcemy się odwrócić za plecy, ponieważ tu już nas nawala. No i niestety w przypadku tej myszki czegoś takiego nie możemy zrobić.
No dobra, tak więc zaczniemy test interpolacji, także zaczniemy oczywiście od czułości, jaką jest osiemset, oznaczona czerwonym kolorem, także co, lecimy. To jakieś przerwanie, a to prawdopodobnie już jest po prostu jakiś zbyt duży ruch, także jest ok. tysiąc dwieście. No i widać już przerywanie, zdecydowanie. To już się zaczęło od razu jakieś takie przerwanie. tysiąc sześćset.
Precyzja jest tragiczna na tych wartościach wysokich, także jest odczuwalne, słabo się po prostu używa tej myszki na tych takich czułościach. Także jak widzicie, ok, osiemset, powiedzmy, że jest ok, chociaż doskonale nie jest. To niestety, ale tutaj już się zaczyna, zaczynają się schody. Oczywiście nie.
Także jak możecie zauważyć, sensor jest raczej na, bardziej na poziomie takiego z myszek biurowych niż jakichś takich droższych myszek gamingowych. Ja tą myszkę używałem jakieś pięć miesięcy i ten sensor praktycznie nigdy mnie nie zawiódł, ale jakichś bardziej wymagających graczy, no to tutaj jest po prostu masakra. Także bardziej do jakichś casualowych gierek. Jeśli chodzi o przyciski, no to pod głównymi przyciskami mamy przełączniki Huano o żywotności tylko pięciu milionów kliknięć. To jest naprawdę bardzo niska żywotność. Samo w sobie ogólnie klikanie tego przycisku, no to wymaga dosyć wysokiej siły nacisku, co mi się niezbyt podoba. Scroll chodzi fajnie, z takim troszeczkę mniejszym oporem, to co ja lubię. Przycisk D P I jest bardzo mały, tak więc trudno go kliknąć. Ogólnie nie dość, że jest mały, to bardzo tam mała przestrzeń jest. No jego feeling mi się niezbyt podoba. Przyciski boczne. Tutaj, jak mogliście <laughs> zauważyć, już ich nie ma, ponieważ bardzo głęboko one wsiadają do środka myszki. Po prostu te przyciski mi tam wleciały. Musiałem później tą myszkę otworzyć i te przyciski boczne wywalić. Także raczej feeling nie jest, nie jest zbyt fajny. No ale oczywiście nie mogło zabraknąć, jak te przyciski brzmią. Niestety jak przyciski boczne brzmią, nie mogę wam dać, ponieważ no ich już nie ma.
Także to tyle. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał i widzimy się w następnych odcinkach. Naura!